Siemano ziomeczki. Dzisiaj znów zrobimy jaskinię duchów. Tylko tym razem zaczniemy od otwierania skrzyneczek. Jak widać, mój ekwipunek wygląda tak. Dwa razy szable kawalerzysty, dwie karabiny Henry 44, jeden rozwalony i no, można powiedzieć, sporą ilość leczenia. Teraz tak. Bierzemy to i to, zakładamy to, to, to oraz bierzemy to. Dobra. Pieczęć jak na razie zostawię. Wchodzimy do środka. Najpierw będę starał się używać tych słabszych broni. Jak na przykład tego. O, widzicie, nie ginie na hita. Dlaczego nie ginie na hita? Kurde. Powinien zginąć na hita. Ten młot jakoś mniej bije do przeciwników? Ale oni biją mocno. Kurde. Uważać muszę. Dobra. Możecie się zastanawiać, dlaczego nie mam podhaczek ich tutaj, najpierw ciebie, potem ciebie, a na deserek tego pana. Jak widać, ten młot, pomimo większych obrażeń, jednak są mniejsze. Dobra. Pieczęć duchów. Aktywujemy. Teraz tak, otwieramy skrzynię. I widzicie, tu mam to. Teraz tak, łap.
Łap. I mam tutaj jeszcze troszkę tego. I łap. A więc otwieramy. Świetnie. Mamy jedzenie. Mamy rybki, więc jest kozak. Nice! Ty, ulepszony karabin Henry 44. On jest i tak bardzo dobry. Jedzmy jeszcze zupę. Mamy coś do picia. Nie do końca. Ale otwórzmy to. W tym będzie broń. Zapewne. O, nice. Ale odwagi dużo. Szybkość ataku. Spodnie włóczęgi mogą być. Na bidę wezmę, że tak powiem. Jeszcze to jakbym był głodny. I dobra. Losowanie. Zacznijmy od tej. Mówię wam. To będzie to miejsce. Wbijamy do środka. A ja tam jeszcze mam jeden łebek na chacie. I pieczęć też mam jeszcze jedną. Dobra. Duch, jak widać, jest mocniejszy. Na 4 hity. Bierzemy misiaczka. Dobra. Chciałbym ich tutaj pojedynczo brać. Dobra, nice, na 3 hity są. I jednocześnie, dobra, zepsuję to. O kurde, bym mnie kucnął. Dobra. Dwa naraz wylatują. Czyli jest bardzo dobrze. Tam z tego co kojarzę nie ma nic specjalnego. Dobra. Teraz tak, bierzemy miecza. I po kolei. Najpierw cię. Kurde. Dobra.
Dobra, ładnie. Dobra, i zobaczmy, co tu jest. Nice. Nie. Bo tracę wodę. To wezmę. Dobra, najsik to też wezmę. Kurde, przestań mi dawać te suszone ryby. I mięso. Tragedia. Już wiem, czemu ci ludzie tam umarli, bo na wyprawę same suszone mięso brali. Dobra, tam będzie chyba ta piasta, czy coś takiego. Pokażmy jej, co robi Henryk z takimi leszczami jak ona. Znaczy ten karabin się nazywa Henry, dlatego mówię, co robi Henryk. Tu mamy jeszcze chłopów. Bieremy. Kurde, trudnawa jest bardzo tutaj teraz. Jeśli ja na przykład mam, wiecie, no słabszy poziom. Nie jest taki mocny, jak niektórzy mają. Ale nie jest też tak słaby. A na przykład teraz już ulepszam wszystko na czwarty poziom. Przejdę, wiecie, na odcinku jedno piętro, ponieważ nie chcę, żeby odcinek trwał 13 lat. Młot dwuręczny. Czy jakie to jest dobre? Dobra. Galoty bierzemy.
Uuu. Ładnie. Ładny oro robi. Ale dobrze, bo lepsze rzeczy dostaję, tak to wiecie o co chodzi. <laughs> Tak to taki badziew dostawałem. Dobra, na strzała mam Acheri, jak kucam. Patrzcie, tam jest Acheri. Kurde, dużo chłopów. Dobra, na strzała ich będę tutaj. Ale młotek. Ale by gwoździe wbijał. I myk. 80 hitów może walnąć. Nie tak dużo. Ale za to jakie 80 hitów? No, widzicie. To jest w grze Last Day on Earth. To jest taki bunkier, jakby bunkier alfa. Też macie skrzynię. Zbieracie takie tikety. Tam to są tikety, tutaj są... Tutaj to się nazywa danina. Dobra. Tam jest boss. Ja mam zamiar zabić tych dwóch jeszcze. Jak widzicie, na minimapie są po lewej. I tym bossem jest... Kurde. Zapomniałem, jak mu tam było. Ile mam strzałów? 49. Dobra. Teraz tak. Nie. Chwila. A, bo to jest słabszy boss. To, bo następny będzie ten silny boss. O kurde, w sensie on też jest silny, tylko o tego dużego bossa mi chodzi. I myk. Leży. Leży sobie już. Jeszcze 8 hitów. Bierzemy młotka. Młotencjusz. Dobra, idziemy tu. Lutujemy zwłoki. Ale ciekawy drop.
Dobra, daj coś dobrego. Łuk tubylca. Uznajmy, że mogło być gorzej. Uznajemy. Uznajmy, że uznajemy. Ale młotek robi robotę. Patrz. Myk. Na strzała dostaje chłop. Jeszcze tamtego. Ale wyrwał w łeb. Łoty gnoju. Jak śmiesz. Dobra, myk, myk. Co my tu mamy ciekawego? Nic. Nothing. Kurde. Troszkę tego nawodnienia uzupełni, no wiadomo. O, tutaj wezmę jeszcze to, bo jest za darmo. A jak za darmo, to wiecie. Trzeba brać. Dobra, nice. Opłacało się. Ja wiem, że tam są moby. Ja już znam praktycznie wszystkie te mapki na pamięć i wiem, że tam nie będzie bossa. Dobra, tam jest kolejny Acheri. Ja pierdzie. Niestety nie udało się. Ponieważ gruby się potknął o cegłę. Nie wiem, no niech dadzą coś lepszego. Patrzcie, brakuje nam tylko 9 tej daniny. Hajsopodobnej daniny. Dobra, i tu mamy bossa. Biorę to, ponieważ on jest, wiecie, silnawy dość. Kurde, 6000 HP. Kurde. 20 strzałów i jeszcze pół HP nie ma.
Ale zes. I myk, leżysz. Bieremy to. Dobra, zmarnuję to. Wezmę to. Wezmę to, bo to jest naprawdę dobre. <laughs> No, to było naprawdę słabe. Dobra, idziemy zobaczyć, co będzie fajnego w skrzyneczkach. Mam nadzieję, że będzie młoteczek. Co jeszcze chcę? Jakieś coś do picia. Owies. Dobra. Jest to. No, dobra, z tego nic specjalnego nie wyleciało. Nothing special. Spokojnie, tutaj mamy lepszą skrzyneczkę. Poważniejszą. I jak widać, potężnie lamerski kij bojowy. Zróbmy tak. Dobra, widzicie? Fajnie było. Zobaczmy, może znajdziemy jeszcze kuencja. Daninę typu kółeczka. I będziemy wracać, żeby, wiecie, odblokować ten jeszcze tylko 3. Dobra, jak tu będą 3 kółeczka, to kocham tą grę i wydam na nią 1000 złotych. Hehe, żartowałem. Pierwszy i tak bym nie wydał. A po drugie nie było. Kurde, dobra, to wolę. Nie, dobra, to mniej miejsca. I młotencjusz. Chwila. Tak i tak. Dobra. Jedymy.
Oczywiście chłop jest pijakiem i chce mu się pić. Dobra, myk. No ugryź go! Pimpek, ugryź go. A i wilk się od razu wywalił, matko, ale z lamerem. Widzicie, fajnie sobie autoatak resetowałem. Ej, mi noga boli, ja pierdzielę. Dobra, szukamy. Kurde, nie tego szukam. To są duchy. Ten snajperka. Jeden leży. Drugi też. Kurwa no. Menelu. Masz. Dobra, teraz tak. Myk, myk. Idziemy oro robić. Bum. Bejam. Pał. Barabach. Bum. Pał. Kurde. Wow. Wow. Jak widać, tutaj mamy Tigno. Jeszcze miał czelność mnie uderzyć na koniec. Dobra, zwolniło nam się jedno miejsce. Dobra. Nic ciekawego. Ależ zaskoczenie. No panie, co pan? Tragedia. Ja z tych rzeczy, co chciałem, mi nic nie wyleciało, więc. O.
Dobra, jak coś w tamtym miejscu było tylko jedno, więc niestety peszotto. Dobra, co my tu mamy? Kukurydza. Potężny drop. Kurde, no dajcie to w końcu. Jak dadzą. Kurde, no będą widzieć, no. Myk. Przetestujemy łuk, czy jest warty. No, całkiem szybko nim się strzela. I tylko tyle. <laughs> Tragicznie, tragicznie. Co tu dużo gadać, jak jest tragicznie. Dobra, bierzemy to. Nie będziemy się, wiecie. No dwóch. Jezus, już dał mi nadzieję ten worek i nic w nim nie było. Dobra, umrzyj. Respijmy wilkieła. A nawet wilkieły. Kurde. Zabij tego wilka, no. Leszczu. Chłop znowu alkoholik mu się odpalił. Chce mi się pić. Kurde, co za gówno, no co jest? O, jest. Nie ma. Kurde. Ja pierdzielę. No nie wiem, no otwierasz skrzynkę tylko po to.
A, bo jest czerwony i nie mogę tam wejść. Dobra. Fajnie. Robię cięcie i wam powiem, kiedy znajdę. Ok. Nie no, tragedia. Chłop mi deda z pragnienia, a ja jeszcze nic nie znalazłem. Dobra, nie wiem, kurwa. Idę coś zjeść i zaraz przyjdę. Tak o. Patrzcie, mam plan, może tutaj będzie. A szybko, bo już mam tego gówno nawodnienia. Wybuchnę zaraz. No, ty gnoju! Tragedia. Dobra, już zwątpiłem w to. Jest kukurydza. Kurde, ale fart. Akurat kukurydzka była. Dobra, jeden. No 0% szans, że tu będzie. Ja pierdzielę, dawaj, dawaj. Dawaj. Kurde, tragedia. Tu co była? Skóra gówniana, dobra, fajnie. Dobra, luz. Włożę to 8. No kurde jednego, co za gówniany pech. Dobra. Pakuję walizę. Idę na chatę. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję osobom, które subskrybują mój kanał. Jak może słyszeliście, może nie, na 20 subskrypcji zrobię jakąś nową serię. Możecie mi napisać w komentarzu. W sensie, napiszcie w komentarzu jakąś grę na telefon, wiecie.
Bo na laptopie mnie trochę zacina. Więc słuchajcie, na dzisiaj to już będzie wszystko. Dziękuję Wam, jak wytrwaliście do tego momentu. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i siemanko.